Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie i dzisiaj przychodzę do Was z aktualizacją pielęgnacji moich włosów. Ponieważ taki filmik był już dość dawno, a w mojej pielęgnacji trochę się zmieniło, pomyślałam, że fajnie by było opowiedzieć Wam o tym w nowym filmie. Więc zacznę może od tego, co robię z moimi włosami najrzadziej, czyli kremowanie włosów. Nadal jestem zakochana w tej metodzie nawilżania włosów. Uważam, że jest 1000 razy lepsza niż olejowanie, bo olejowanie zawsze było takie... Trzeba było się ubabrać, te oleje były tłuste, one zawsze były wszędzie, zostawał na koszulce, nawet potem ciężko było je domyć. Jeżeli chodzi o mój sposób na to, jak ja kremuję swoje włosy, to w tym opakowaniu są kremy różne, różniaste, głównie jakieś balsamy do ciała, kremy do rąk, które tak średnio używam, uważam, że na przykład nie mają fajnego zapachu, źle mi się sprawdzają na ciele. To do kremowania włosów sprawdzą się rewelacyjnie. Nakładam ten krem jakąś godzinę przed umyciem włosów, a potem to spłukuję i myję włosy normalnie szamponem, chociaż staram się, żeby nie myć tutaj włosów na długości, tylko bardziej właśnie u nasady i ta piana spłukuje nadmiar kremu. I tyle. Gdy nie mam czasu, a mimo to chcę, żeby moje włosy wyglądały fajnie, to nakładam jakąś maskę. I moje zdecydowanie ulubione maski są z firmy Carlos. W tym momencie mam wersję Go Go. Wcześniej miałam maskę mleczną. Ta jest trochę gorsza od tamtej poprzedniej, ponieważ nie nawilża aż tak fajnie, te włosy nie wyglądają aż tak dobrze, ale nadal jest rewelacyjna. Jeżeli ktoś ma takie mało wymagające włosy, to zdecydowanie ta maska powinna się sprawdzić. No i oczywiście ma przepiękny zapach, no rewelka i w ogóle wygodne opakowanie. Pod prysznicem pakowanie w tubka, rewelacyjna sprawa, nie trzeba się męczyć, odkręcać, kiedy są śliskie ręce, to jest utrudnione, a tutaj tubka, ciach, ciach, ciach i mamy już produkt na ręce. To jest maska naprawdę bardzo ekspresowa, bo my nakładamy ją tylko na 2 minuty, potem spłukujemy i możemy się cieszyć naprawdę fajnie wyglądającymi włosami. Jeżeli chodzi o mycie, to mam w tym momencie dwa szampony i to jest trochę dziwne, jeżeli chodzi o mnie, bo ja zazwyczaj robię tak, że jeżeli kupuję jakiś szampon i mam drugi jeszcze taki, który <laughs> używam, to tego pierwszego nowego nie otworzę, bo nie ma opcji. Ja zawsze po prostu kończę jeden produkt, dopiero otwieram drugi, ale to jest troszeczkę inaczej, bo dwa szampony mają trochę inne zadanie. W tym szamponie z Garniera jest naprawdę dużo składników, które nie są mi potrzebne. Na przykład SLS, który jest bardzo drażniący dla skóry głowy, więc tego szamponu używam tylko mniej więcej raz na 2 tygodnie, tak dogłębnie oczyścić moje włosy. A tak normalnie używam właśnie tego szamponu SLS, delikatnego szamponu dla dzieci z Baby Dream. To jest szampon, do którego ja na początku miałam bardzo takie, no, trochę sceptyczne podejście, bo on, miałam wrażenie, że w ogóle nie domywał moich włosów, a mimo to włosy były takie nieprzyjemne w dotyku, więc teraz myję włosy nim tak jakby dwukrotnie, I mocno go spieniam, troszkę się przykładam, żeby te włosy umyć. I faktycznie włosy po nim nie są miłe w dotyku, są takie jakby szorstkie, ale ja nie potrzebuję od szamponu, żeby on mi je zmiękczał i robił jakieś szmarbajery. Od tego mam odżywkę i w tym momencie odżywkę, którą używam również po każdym umyciu włosów, ale zawsze nakładam ją od ucha w dół, nigdy na skalp, bo wtedy możemy sobie mocno włosy obciążyć. To odżywka również z Garniera Ultra Dux, tym razem jest to wersja z awokado i masłem karité. Jest odżywka, którą ja już mam któryś raz i uwielbiam. Uważam, że to jest chyba najlepsza odżywka, jaką dane było mi testować. Fenomenalny zapach. Ja naprawdę przywiązuję dużą uwagę do zapachów produktów do włosów, ponieważ moje włosy bardzo mocno je pochłaniają i długo w sobie trzymają, więc naprawdę zależy mi na tym, żeby ta odżywka jakoś tak wybitnie nie śmierdziała. Oczywiście działanie jest genialne, włosy miękkie, gładkie i bardzo łatwo się rozczesują, więc jeżeli ktoś ma długie włosy i ma problem z ich rozczesaniem, to ta odżywka na pewno dużo, dużo pomoże. Po każdym umyciu zabezpieczam swoje końcówki. W tym momencie używam olejku z Marion, ale to może być jakikolwiek olejek lub nawet jakieś silikonowe serum, cokolwiek, co zabezpieczy Wasze włosy przed kruszeniem się i łamaniem, bo często marudzimy, o moje włosy się kruszą, o moje włosy się rozdwajają, ale tak naprawdę nie robimy nic, żeby temu zapobiegać, a pierwszy krok to właśnie zabezpieczanie końcówek. Gdy włos jest sam, bez niczego, to wystarczy, że zapniemy kurtkę i one już się zaczynają łamać. Wystarczy, nawet ktoś nas delikatnie pociągnie, dotknie za włosy, włosy się gdzieś zaplączą. Jest tragedia, bo od razu włosy się tutaj łamią i są po prostu rzadsze na końcach. Jeżeli nałożymy na nie jakikolwiek produkt, to po prostu trochę to utrudniamy. Mamy większe szanse, że ten włos tam się jakoś uratuje. Ten olejek naprawdę bardzo lubię. Jest bardzo wydajny, mam go już rok czasu i nadal on tutaj jeszcze jest. Od czasu do czasu, tak średnio też raz na 2 tygodnie, zdarzy mi się użyć awaryjnie swojego szamponu. I ostatnio na dniach jakoś skończył mi się Batiste. Pachnie świetnie, super się wczesuje z włosów, zbiera sebum, czego chcieć więcej. Ale teraz właśnie w zamianę używam pudru również z Baby Dream, który ma dokładnie takie same działanie jak swój szampon, tylko jest w postaci proszku, a nie aerozolu. No i jest przez to dużo bardziej wydajny. Ja też to opakowanie mam około roku. Co prawda już tutaj są jakieś takie resztki resztek, okruszki ostatnie, ale nadal on jest, no i długo mi służył, a na przykład te wszystkie swoje szampony, które miałam, one mi maksymalnie wystarczały na takie 8 pełnych użyć, więc no tak średnio z wydajnością. Teraz chciałabym Wam wspomnieć dosłownie kilka słów o stylizacji. Zawsze przed każdą stylizacją na gorąco, czyli przed prostownicą, lokówką i suszarką też, używam termoochrony. Znowu, naprawdę warto taki produkt mieć, bo no taki włos, który od razu jest narażony na takie mocne, gorące powietrze, od razu może się spalić i zrobić się suchy i za jakiś czas po prostu tak wyglądać nieestetycznie. A te produkty sprawiają, że najpierw właśnie one się wypalają, dopiero potem to ciepło przenika do włosa. I ja tutaj znowu Marion, lubię jakoś te produkty z Mariona do włosów.
I będzie jeszcze jeden zaraz. Ja ostatni raz swoje włosy podcinałam na początku czerwca i planuję je podciąć tak na przełomie marca-kwietnia i wydaje mi się, że naprawdę nie będę potrzebowała zrobić tego szybciej. Mimo to, że dość często kręcę swoje włosy, to one naprawdę się aż tak nie niszczą i nie widzę, żeby końcówki były jakoś rozdwojone czy mocno przesuszone. Uwierzcie mi, te produkty dają sporo. Jeżeli ktoś często stylizuje swoje włosy, to taka rzecz to po prostu jest obowiązkowa. Wspomniałam o kręceniu włosów i do tego niezmiennie używam swojej lokówki z Remingtona. Dokładny model podam na dole, bo <laughs> niestety nie pamiętam. To jest lokówka, która mi wystarcza w 100% na moje cieniutkie włosy. Taka cieniutka <laughs> lokówka jest ok. Właśnie w tym momencie mam zrobione nią loki. Jak widzicie, to są takie jakieś takie różne lokofale. Nadal szukam złotego sposobu na takie delikatne loki. Jeżeli go znajdę, to oczywiście Wam filmik o tym nagram. W tym momencie wychodzi mi coś takiego, trochę niesymetrycznie, bo tutaj te loki są większe, tutaj mniejsze, ale życie. Jeżeli na przykład nie chcę kręcić włosów na lokówkę, bo no po prostu nie mam ochoty i chcę mieć swoje naturalne loki, które no tam gdzieś kiedyś ponoć były, ale one są takie no nieujarzmione, są brzydkie, są takie trochę szopowate. Aby poprawić trochę ich wygląd, to używam mojego ostatniego po prostu odkrycia. Marion, płyn do włosów kręcony, który Wam pokazywałam już w ulubieńcach. Posiadaczki włosów kręconych lub takich z tendencją do kręcenia się powinny być z tego produktu zadowolone, bo on podkreśla skręt, ma trochę w sobie również płynnego lakieru, przez to te loki dłużej się trzymają. No, włosy po prostu wyglądają dużo lepiej. Ja nie użyję tego płynu i wyjdę w swoich naturalnych włosach. Tutaj może tak delikatnie się coś podkręci, tutaj nie i w ogóle wyglądają brzydko. Kiedy spryskam swoje włosy, delikatnie tak pogniotę, to naprawdę wychodzą takie fajne, naturalne, barankowe loczki. No i słuchajcie, to tyle, jeżeli chodzi o ten filmik. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Jeżeli tak, to koniecznie zostawcie łapkę w górę. No i napiszcie mi także, jakie Wy polecacie produkty do włosów. Głównie maski, bo chciałabym jakieś nowe przetestować, na przykład te z Biowaxu, bo ostatnio do mnie do miasta, do sklepów weszły, więc mam dostęp i mogę je kupić. Ja chętnie oczywiście Wasze propozycje poczytam. Dzięki Wam bardzo za obejrzenie. Do zobaczenia następnym razem i cześć!